Witam Was, kochani, w kolejnym filmie i dzisiaj zapraszam Was na przegląd rzeczy do sklepu PEPCO. I na samym wstępie mam dla Was nowe kubeczki, pojawiły się nowe Mikołaje, kosztują dwadzieścia złotych, teraz mamy do wyboru czerwone, wcześniej pokazywałam Wam różowe i wydaje mi się, że te czerwone wyglądają o wiele lepiej. Kochani, u mnie w PEPCO pojawiło się bardzo dużo nowych świątecznych ozdób. Panie dosłownie przy mnie wyciągały je z kartonów. Ja skorzystałam z okazji, że musiały iść na kasę, bo była duża kolejka i szybko nagrałam przegląd, więc bardzo Was przepraszam za jakość filmu, ale spieszyłam się, bo nie chciałam im zawadzać. Wprawdzie u mnie w PEPCO panie są bardzo miłe i mówiły, że im nie przeszkadzam, ale i tak wolałam się odsunąć i nagrać Wam tą resztę po prostu dzisiaj. Wprawdzie jest to dopiero połowa tego, co przyszła, a ja już mam dla Was perełki, więc zapraszam Was na przegląd. A jeśli jesteście nowi na kanale, to zachęcam Was również do subskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, a wtedy nie ominie Was żaden odcinek. No to zaczynamy. Kochani, ta paterka od lat jest w PEPCO. Ona zawsze pojawia się na Boże Narodzenie. Moim zdaniem jest to już taka ich chyba tradycja i kosztuje ona pięćdziesiąt złotych. Oczywiście jak PEPCO to nie mogło zabraknąć też zestawów do muffinek i są bardzo ładne, dwa do wyboru, kosztują tylko sześć złotych. Mi osobiście bardziej spodobał się ten z ciasteczkoludkiem. Za siedem złotych mamy taką pluszową myszkę. Bardzo mi się spodobał, bo wygląda przesłodko i do wyboru mamy z czerwonych ubranku albo w szarym. Ale popatrzcie, jak to słodko wygląda. Taki drewniany domek, to jest chyba nawet poczta z napisem Biegun Północny i kosztuje to dwanaście złotych, ale wygląda naprawdę uroczo. Kochani, w tej dostawie mamy bardzo dużo nowych stroików. Ten mi się bardzo spodobał, chociaż jest taki malutki, kosztuje dziesięć złotych, ale bardzo podobają mi się te zielone dodatki. Bardzo mi się też spodobała ta choineczka, kosztuje dwadzieścia złotych. Ten worek na dole ślicznie wygląda i te szyszki ośnieżone, no wyglądają cudownie, bardzo ładna ozdoba.
Ale popatrzcie na to, no czyż to nie wygląda cudownie? To jest chyba sarenka z tego co widzę, w takim futerku, no wygląda ślicznie, kosztuje trzydzieści złotych. Obok mamy bardzo podobną, ale siedzącą i ta siedząca mi się bardziej podoba, bo ona ma zielone ubranko. I coś, co ja zawsze powtarzam, jak są takie ozdoby, co mają takie wiszące nogi. Mi się nie podobają te nogi, jak one są puste. I w końcu zrobili taką ozdobę, gdzie te nóżki mają wypełnienie. No moim zdaniem wygląda to o wiele lepiej, niż jakby one nie miały tego środka. Ostatnio bardzo podobają mi się stroiki na takich obręczach. Zresztą w jesiennej kolekcji PEPCO mieliśmy na takiej złotej, ja sobie go właśnie kupiłam. A teraz w zimowej pojawił się na takiej obręczy z gałązek. No wygląda prześlicznie i kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Bardzo mi się też spodobały te świeczniki, są szklane i mają tutaj takie wycięte domki, kosztują siedem złotych. Do wyboru mamy trzy kolory i mi się bardzo spodobał ten zielony. Mamy też dwa ceramiczne domki, oba kosztują piętnaście złotych, do wyboru jest biały i czerwony. I szczerze powiedziawszy, ten biały bardziej mi się podoba, bo ma tutaj u góry takie powycinane gwiazdki, ładnie to wygląda. Tutaj macie zdjęcie, jak on jest zapalony. Oba te domki świecą na takie ciepłe, żółte światło. Mamy też przepiękną figurkę takiego białego jelonka. Ma tutaj takie srebrne dodatki, jest obsypany brokatem. No wygląda przepięknie i kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Pojawiły się też dziadki do orzechów, są dosyć spore, drewniane, kosztują czterdzieści złotych i jak na razie mieliśmy dwa do wyboru. Ciekawa jestem, czy będzie ich więcej. Ale tutaj mam perełkę, no popatrzcie, jaki piękny aniołek, kosztuje tylko trzydzieści złotych, ale jest tak ładnie wykonany i wygląda po prostu cudownie. Też fajną nowość na podkładkach. Pojawiły się dwie drewniane, do wyboru jest czerwona albo zielona i kosztują piętnaście złotych.
A teraz znowu przejdziemy sobie na stroiki. No jak widzicie, bardzo chaotyczny ten dzisiejszy odcinek, ale to dlatego, że się po prostu spieszyłam. Jeszcze w międzyczasie tutaj przyszły panie oglądać towar, to już w ogóle nie chciałam też im przeszkadzać i tak po prostu to wyszło. Ale dzisiejszy odcinek już postaram się nagrać lepiej. <laughs> Bardzo mi się też spodobała ta figurka. Ona wygląda, jakby była wykonana z drewna, ale ona jest zwykła, taka gipsowa. Kosztuje dwadzieścia pięć złotych i mamy tutaj takie leśne zwierzątka. Na koniec zostawiłam Wam najładniejsze stroiki. No popatrzcie na to cudo. Czyż to nie jest jeden z ładniejszych wieńców, jakie dotąd mieliśmy? Kosztuje tylko trzydzieści złotych, a popatrzcie, ile on ma tutaj ozdób. Wygląda przepięknie. Jedyne, co ja bym tutaj dodała, jakieś drobne lampki, typu na przykład jakiś sznurek z diodami i wtedy byłoby to po prostu cudo. Ale w tym stroiku to ja się po prostu zakochałam. No popatrzcie, jaki pomysł, jak to w ogóle genialnie wygląda. Bardzo mi się podoba te wykonanie, ten patyczek, to jak to wisi. No wygląda świetnie, kosztuje dwadzieścia pięć złotych i ja coś takiego chciałabym sobie stworzyć, ale teraz na jesień. Więc teraz w sobotę będziemy chodzić na spacer i szukać idealnego patyczka. Na poduszkach pojawiły się bardzo fajne nowości, bo te poszewki idealnie pasują do kocy, które Wam wcześniej pokazywałam, więc możecie sobie stworzyć bardzo ładny komplet. A na koniec mam dla Was hit. Pojawiła się kolejna poszewka sweterkowa. Wcześniej pokazywałam Wam taką samą, ale białą. Teraz pojawiła się czerwona i tak jak te białe, ona również kosztuje dwadzieścia złotych.
Na tym zakończymy dzisiejszy przegląd, więc ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Napiszcie mi w komentarzach, co z danego przeglądu spodobało Wam się najbardziej i co sobie kupiliście już ze świątecznej kolekcji. Życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia już jutro.